Siema, tu ja Krzyś Paliwoda 12 i chciałbym wam dzisiaj pootwierać saszetki Euro 2016 Franc, czyli Francja. Nie nagrywałem wam długo naklejek, to teraz wam pootwieram, żeby to widać. Tak, pani nie widać. To światło trochę tak. I lecimy z pierwszą saszetką Euro. Oj, coś wywalił mi się. Co? Przepraszam za drobne usterki. Teraz powinno być dobrze. I tu mi jeszcze naklejka wyleciała. No i Emil Alfarson. Nie będę wam czytał, tylko będę mówił wam państwa z Irlandii. Z Islandii. Oj, tu jakiś Thibaut Courtois. Podwójna taka kartka. Właśnie lubię takie te karty. No i Belgia. Tu mamy ten boksik. Tutaj mamy 10 saszetek, ale wam pootwieram dzisiaj 5. Lecimy z drugą saszetką z naklejkami. Tutaj już. O. I z Rosji. I Polak! Krzysztof Mączyński. Ja właśnie nie umiem trafić Polaka, a tym razem mi się trafił. Krzysztof Mączyński. Jestem zadowolony. Chris Ginter i Tomasz Jodłowiec. Mam go, ale jakby to był jakiś Polak. Drugi i Austria. Jestem bardzo zadowolony. Lecimy z trzecią saszetką. W tym boksiku mamy 10 razem, ale jutro wam, prawdopodobnie jutro, a jak nie jutro, to w poniedziałek wam potwieram. Bramkarz, wow. Z Francji nie mam. Stefan Szerawy z Włoch. Walia. Włochy. Właśnie Włoch dużo mam. I Belgia kolejna. Chyba, no. Podwójna karta. Lecimy z czwartą saszetką.
O, pięknie otworzyliśmy. Kurde, żeby mi się jeszcze Polak trafił. Fedor Smolov. I tu dwóch mam ich akurat. Podwójni z Irlandii Północnej. Będziemy jutro grać. Trzymam kciuki za Polaków. Oczywiście, że będę oglądał. Zlatan Ibrahimowicz. Mamy go. O, nie mamy tych. Walters, Brady, Irlandii i Anglia. Coś mi się tu włączyło przez przypadek. Dobrze. Tu jest boksik. I to ile tych saszetek już otworzyłem? Bo już nie pamiętam. Tu 4, 5, 4, 5. To już 2, 4, 5, to już 3, no i 4. I teraz ostatnia saszetka. Ile tu ich? Jeszcze ostatnia, tak. Żeby mi się tu jakiś Polak trafił. Żebym się cieszył. Z Austrii Christian Fuchs. Grazion Pelle, Grazion Pelle jakiś. Olkaj Sahan. Gianluigi Buffon. Mam, nie mam go. I Rosja, Artem Grzyba. No i te tu jeszcze mamy na jutro, czy na poniedziałek. Boksik. Kupiłem dzisiaj 11, jedną co otwarłem tak już nie na odcinku. No i mój album. Tutaj naklejki. No tą saszetkę trzeba tu wyrzucić. No i jestem wam bardzo wdzięczny za te 85 wyświetleń, czy 4 przy naklejkach z Euro 2016. I tam chyba jest 14-15 lajków. Jestem bardzo wam wdzięczny. I będę teraz nagrywał naklejki, tak. Nawet ja zbieram dla siebie ten album. Nie dla was, bo mi się teraz właśnie... Mam dużo tych naklejek w albumie. Polaków mam bardzo mało, dwóch chyba. No i mi się tu trafił Mączyński i Jodłowiec, którego mam. No i co? I kolejny filmik się pojawi chyba jutro. Nie jestem pewien.